Czy zdarzyło się Wam kiedyś źle zrozumieć jakieś słowo w języku niemieckim i przez to zdarzyło się nieporozumienie między Wami a podopiecznym? Mi się to zdarzyło, ale od początku. Komunikacja w zawodzie opiekuna osób starszych jest naprawdę istotnym elementem w porozumiewaniu się, w zrozumieniu potrzeb. Bardzo dobra znajomość języka niemieckiego może nam w tym bardzo pomóc, zwłaszcza w sytuacjach naprawdę krytycznych. Jednak czasem bywa tak, że sytuacja nie jest zrozumiała, czy to, co do nas podopieczny mówi, nie możemy zrozumieć, co on ma na myśli. I tak właśnie było w moim przypadku. Powiem Wam, że niby dzień jak co dzień. Pobudka, śniadanie, posprzątanie, przygotowanie posiłku, obiadu. I nagle podopieczny oznajmia, że się ubiera i musi natychmiast jechać do córki. No i ja tak patrzę, no i mówię, okej, nie ma problemu, niech się ubiera. Zadzwoniłam do córki, spytałam się, czy rzeczywiście taka sytuacja zachodzi. Ona potwierdziła tą informację. Mówię, dobra, nie ma problemu. I nagle podopieczny mówi, że muszę jechać do Polski, bo 250. Na początku oczywiście przyszło mi na myśl, żeby zadzwonić do agencji i spytać się, o co chodzi z tym 250 euro, czy to jakieś podwyżki, czy to jakaś afera powstała, czy to może ze strony agencji niemieckiej. No nie wiedziałam, o co chodzi, tym bardziej, że on używa tego dialektu, który jest na landach, gdzie w chwili obecnej przebywam. I to było dla mnie takie z jednej strony niedowierzanie, że do Polski jak? Przecież ja nic nie zrobiłam. A z drugiej strony tak, no były trochę obawy, <laughs> że będzie trzeba zmieniać miejsce. W związku z tym postanowiłam zadzwonić do agencji, poinformować ją o tym. No i czekałam. I oczywiście agencja tutaj na szóstkę się spisała, bo dzwonili, pytali się, czy coś wiadomo. To była oczywiście taka banalna sytuacja, że później sobie pomyślałam sama, że o matko, co się tu zadziało. No i koniec końców podopieczny wrócił od córki. No i siedzimy i pytałam się, no i jak tam? Co słychać?
I on pokazał mi w telewizji. I ja się pytam, o co chodzi z tym 250? Mówi, pan cen, pan cen. A ja myślałam, że to chodzi po prostu, że coś innego. Oczywiście sprawdzałam w translatorze, żeby się upewnić. I patrzę, czołgi. Ja mówię, ale co czołgi mają do mojej pracy? I ja nie wiedziałam w ogóle po prostu, jak do tego podejść. Oczywiście podeszłam z tego z dystansem, ale mimo wszystko chciałam poinformować agencję, że taka sytuacja zaszła. Może to są jakieś zmiany w mózgu, może to choroba się jakaś rozwija. No nigdy nic nie wiadomo tak naprawdę. No i wrócił właśnie ten podopieczny od córki i mówi mi, że zobacz, w telewizji mówili, w telewizji. Ja mówię, ale gdzie co w telewizji patrzę? A to się, słuchajcie, okazało, że chodzi tu o 250 czołgów, które zostały zakupione do polskiej armii. No ja myślałam, że ja padnę ze śmiechu, że takie nieporozumienie się powstało, taka afera nagle się nakręciła. Pamiętam, jak miałam kiedyś też sytuację, gdzie moja podopieczna powiedziała bagiet. I w tamtym momencie myślałam, że chodzi o bagiet. I wiecie, pakiet, paczka, bagiet, bagietka. I w momencie, gdy podopieczna powiedziała, że potrzebuje bagiet, myślałam, że potrzebuje paczki i zaczęłam szukać tej paczki. Oczywiście okazało się, że chodziło o bagietkę. I właśnie to samo zdarzyło się właśnie na tej szteli, gdzie jestem. Jeśli chodzi o tą sytuację, jak zareagowałam, no to powiem Wam, że nie przejęłam się z tym, nie przejęłam się tą sytuacją, ponieważ wiedziałam, że zawsze mogę liczyć na pomoc agencji, więc czułam się jakoś bezpieczna. Czekałam tylko na rozwój wydarzeń i na to, żeby dowiedzieć się, o co w końcu chodziło i co podopieczny miał na myśli. Oczywiście zadzwoniłam na numer alarmowy agencji, w której jestem, czyli w Aktivmedie 24. No i panie bardzo mi pomogły, <laughs> bardzo mnie wsparły, trzymały rękę na pulsie, były przygotowane na wszelką sytuację i cały czas wydzwaniały, czy wszystko jest wyjaśnione, czy Czy wszystko jest w porządku, czy coś wiadomo już na temat tej całej sytuacji. Naprawdę jestem im ogromnie wdzięczna, że mogłam <laughs> liczyć na ich pomoc. No i oczywiście podejście późniejsze z dystansem, no bo wiadomo, porozumienia są zawsze i wszędzie, zwłaszcza w języku obcym, a tym bardziej w niemieckim. Jak to zawsze powtarzają, Deutsche Sprache, schwere Sprache, czyli niemiecki język to ciężki język. W związku z tym też podchodzę do tego z dystansem i to jest kolejna nauka, <laughs> że warto dokładnie słuchać i przeczekać atmosferę, jaka jest, bo to może być, my możemy to sobie wyobrazić, stworzyć jak na kształt czegoś katastroficznego, że zaraz świat się zawali, że niebo spadnie nam na głowę. A jednak może to być banał, totalny banał, który nie ma prawa nas zestresować tak naprawdę. Ale wiadomo, każdy jest tylko człowiekiem. W nas tkwią po prostu emocje, wiadomo, sytuacja stresująca, nie wiemy, co się dzieje. I jak mamy zareagować? Przede wszystkim ważne jest, żeby w takiej sytuacji zachować wszelki spokój i podejść do tego z dystansu. Bo naprawdę, jeżeli czegoś nie zrozumiemy, no to może być tak, że to może być totalnie coś zupełnie innego niż my sobie wyobrażamy. Tak naprawdę cała sytuacja wyszła z totalnego nieporozumienia. Co było z jednej strony moją winą, no bo wiadomo, źle zrozumiałam, no to każdemu się może zdarzyć tak naprawdę. Z drugiej strony, no nie byłam poinformowana o tym, że podopieczny jedzie do córki. Także myślę, że tutaj była tylko i wyłącznie ewidentnie kwestia nieporozumienia wynikająca z może braku słownictwa, może dialektu, no ciężko jest to określić. Może pan uznał to za dobry żart. To też, no nie wiadomo. Na szczęście cała sytuacja się wyjaśniła i wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że ta historia się Wam spodobała. Ja jeśli tak, zachęcam do dawania łapki w górę. Napiszcie w komentarzach, czy Wam też się zdarzyła sytuacja, gdzie źle zrozumieliście seniora i wyszła taka dość dziwna sytuacja. Pozdrawiam Was ciepło i do następnego vloga. Pa!